Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku Zagrajmy w M T A na serwerze for life. Dzisiaj znowu jestem sam, ale otóż dlatego, bo o siódmej pięćdziesiąt sześć, jak widzicie, uświadomiłem sobie, że, yy, że no po prostu miazga, że po prostu że po prostu nie pokazałem wam jednej pracy, która też jest mega opłacalna, ale pewnie was zdziwiło i zastanawia, co to zero na moim koncie robi. Otóż wszystko jest w banku. Yy, i jeszcze, jeszcze chciałem wam pokazać, jak się w tej pracy zarabia i ogółem, czy ona jest fajna. Tak, otóż e, to jest jeszcze was zastanawia pewnie, bo miałem pięć tysięcy. Na co wydałem? Nic nie ulepszałem w tym aucie. Otóż mm, nie, nic nie ulepszałem w tym aucie. Uzbierałem trzy, dwanaście, trzynaście tysięcy i jak wiecie, kupiłem Clovera. No i teraz niestety pewnie wielu z was jeszcze się zastanawia, chyba psy stoją, teraz jeszcze grają ogółem psy, ale nie stoją. Ogółem mm, co za idiota. Co za idiota. Ogółem teraz zbieram na Faggio, a później na Jestera Sabre, coś takiego będę kolekcjonował na to. I chciałem teraz podjechać, sprawdzić, czy stoi Faggio i za ile je można już dostać. Za dziewięć ka można dostać już Faggio. To jest bardzo rozsądna cena. Nie będę go naprawiał, bo nie stanie. Okej, więc jedziemy do pracy. Już wam powiedziałem mniej więcej. I moje auto jest o tu. Gdzieś tu. W tej strefie. Ale dokładnie nie jestem w stu procentach pewny.
Ale, ale mm, na kopalnię jedziemy teraz. E, a muszę sprawdzić. Centrico nie umie odpisać, więc walić go. Stanął się na środku drogi. Za baran. Kurde, no w sumie to i tak mnie zwolniło, więc co to była za różnica. I polecam, jak macie swoje auta, to polecam wam mm, zaparkować je tu, a później po nie zbiegnąć, bo po prostu niszczycie, jak je macie naprawione. Akurat ja nie mam, więc u mnie to jest, mówi się, trudno. Ale u was pewnie macie naprawione. To tak, i jest też praca górnika, na której teraz sobie wybierzemy w drogę. Mm, nie wiem, jak mam tam jechać. Na F jedenaście zerknę. O, to jest o, wysoko. Wysoko, wysoko u góry. Tam jest łatwo dojechać zresztą. Dobra.